Czy ktoś ma jakieś pytania do tego sprawozdania? Nie widzę. W związku z tym teraz już mam nadzieję, że nie popełnię błędu. Zamykam punkt siódmy, otwieram punkt ósmy porządku obrad, a mianowicie uchwała w sprawie statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubartowie. Proszę bardzo, pani kierownik.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Zmiana statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubartowie jest związana przez, przede wszystkim z przekazaniem do Ośrodka Pomocy Społecznej nowych zadań obejmujących świadczenia rodzinne, fundusz alimentacyjny, zasiłek dla opiekuna, dodatki mieszkaniowe oraz ryczałtowany dodatek energetyczny. Wiąże się to z koniecznością wprowadzenia w obowiązującym statucie zmian związanych z poszerzeniem dotychczasowych zadań Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. W projekcie statutu zaproponowano również zmianę nazwy kierownik na dyrektor w celu ujednolicenia nazw funkcji osób zatrudnionych na stanowiskach kierowniczych we wszystkich jednostkach organizacyjnych gminy Miasto Lubartów. Wprowadzone zmiany nazwy kierownik na dyrektor Wprowadzenie zmiany nazwy kierownik na dyrektor uprości również proces zarządzania, podejmowania decyzji i ponoszenia odpowiedzialności, gdyż obecnie klienci często mylą osobę kierownika M O P S i kierowników poszczególnych działów ośrodka, a jest ich pięciu. Ponieważ jest to już kolejna zmiana statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, dla prawidłowej czytelności i przejrzystości dokumentu uzasadnione jest jego zatwierdzenie w brzmieniu określonym w przedłożonym projekcie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zanim otworzę dyskusję, poproszę komisję o opinię w sprawie tego, tej uchwały. Komisja Budżetowa Inicjatyw Gospodarczych,
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Planowania Przestrzennego i Budownictwa,
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Infrastruktury Technicznej i Ochrony Środowiska,
Pozytywna opinia.
Spraw Społecznych i Porządku Publicznego,
Nie opiniowała yy, komisja.
Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji. Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Czy proszę bardzo, radny Gregorowicz chciałby zabrać głos w tym punkcie? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Zebrani, mam uwagę do statutu w świetle y, sprawozdania Pani Kierownik, przepraszam, Pani Dyrektor, i zwłaszcza w świetle dyskusji, która się odbyła na komisjach szczegółowych Rady Miasta. Otóż w przebiegu tych dyskusji y, przypomniał, tak wybija mi się w pamięci jeden główny argument, że zmieniono, że jakby głównym celem czy głównym efektem osiągniętym dzięki zmianie tego statutu Czy jego ujednolicenia to była zamiana stopnia gradacji pani kierownik. Była do tej pory kierownik, a jest panią dyrektor. I chodziło o ujednolicenie statusu pani dyrektor MOPS-u w stosunku do innych jednostek organizacyjnych miasta. No przypominam, że zmiana polega w sensie literowym tylko, że wtedy było dziewięć liter, a teraz osiem, czyli łatwiej. Kierownik miał dziewięć liter, a dyrektor miał osiem. Przecież nikt nie przeszkadzał przez naście lat, żeby zauważyć konieczność ujednolicenia. Dlaczego teraz stwierdzono, że jest czas na ujednolicenie? Żadne przepisy nie, nie zmuszają teraz, żeby zmienić statusu kierownika na dyrektor, tak jak żadne poprzednio nie zabraniały, żeby już dawno to ujednolicić. Pan burmistrz Bodziarski pełni już funkcję chyba siedem lat, czy siódmy rok, gratuluję mu tego. Natomiast i uważam, że było sporo czasu, zwłaszcza w jego otoczeniu, który pełni funkcje nadzorcze, a mam to na myśli panią sekretarz, która w, w myśl regulaminu organizacyjnego miasta sprawuje nadzór, nie wiem dlaczego, ale takie są fakty, nad MOPS-em, to moim zdaniem był czas, żeby zauważyć, że to ujednolicenie jest na czasie. Dlaczego teraz? Ja nie rozumiem. W każdym razie sama zmiana statutu to jest dla mnie dość niezrozumiała, tak jak i inne zadania, czy inne rzeczy, które umknęły uwadze, czy nie były przedmiotem debatowania dzisiaj, bo, bo proszę Państwa, co się takiego stało, dlaczego, przekaza-, dlaczego ten statut i w ogóle zmiany w nim y, dyskutujemy dzisiaj? No co się takiego stało? No według mnie stało się tak w wyniku pewnych zaszłości czy rzeczy, które, na które nie mieliśmy wpływu, a które się dzieją w strefie czy w sferze pana burmistrza i w sferze jego kompetencji, a które my dzisiaj mamy zalegalizować w postaci statutu. Mianowicie rozumiem, że pan burmistrz zarządzeniem wewnętrznym zmienił regulamin organizacyjny Urzędu Miasta, przeniósł niektóre działania czy niektóre zadania do MOPS-u wraz, rozumiem, z obsadą personalną. Chciałem się dowiedzieć, rozumiem, że chodzi prawdopodobnie o panią kierownik Jałochę, czy jak, czy, czy państwo... Jabłońską, że rozumiem, że, że zadania, które realizował Wydział pani Jabłońskiej, to przeszedł teraz do, do MOPS-u. Chciałem się dowiedzieć, czy to była własna inicjatywa urzędu, czy wymuszona przez przepisy? Dlaczego? Czy ludzie przeszli, na jakich warunkach? Czasami jest tak, że w, że w czasie zmian organizacyjnych, czy pod ich pretekstem, to czasem się usuwa niewygodnych ludzi albo zatrudnia się nowych ludzi. No. Miejsce czy czas zmiany schematu organizacyjnego to jest powodem, czy, czy sposobnością, żeby pod tym jakby pretekstem na przykład no, pozbyć się niewygodnych ludzi, bądź jakichś takich względów. Nie jest to zarzut, ale chciałem się dowiedzieć, czy w ślad za tymi zmianami zadań
Na moim przykładzie pan mówi?
Jeśli pani tak uważa, to pewnie tak. Ale chciałem, żeby pan burmistrz śledził tok mojej wypowiedzi, bo może jest niespójna. Chciałem, żeby pan burmistrz ewentualnie mógł za, na to zareagować. Chciałem się dowiedzieć, co było powodem, że przeniesiono niektóre zadania do MOPS-u, czy w ślad za tym poszli określeni ludzie, którzy te zadania robili w mieście i dlaczego przeszli, czy na tych samych warunkach, czy w wyniku tych zmian zaszły jakieś zmiany personalne, czy nie. Chciałem się dowiedzieć i czy urząd bardziej strategicznie na to patrzy, bo w związku z modernizacją czy z nowelizacją ustawy o prawie samorządowym na przykład jest możliwość utworzenia tak zwanego Centrum Usług Wspólnych. Czyli na przykład można utworzyć jednostkę, która wykonuje dla jednostek organizacyjnych miasta na przykład zadania administracyjne, księgowe. I więc pytanie, czy to akurat jest powodem, czy taka możliwość to ma związek z tą sytuacją, a czy, a jeśli nie, to czy jest możliwość, żeby się zastanowić nad ujednoliceniem pracy, czy ułatwieniem. I powiem jasno, nad oszczędnościami personalnymi, czy jest możliwość utworzenia takiej jednostki Centrum Usług Wspólnych. Odwołuję do tej nowelizacji ustawy Prawo samorządowe. I generalnie chciałbym y, zwrócić uwagę Państwa na, na paragraf ósmy tego statutu, że właśnie, że to, że to co jest y, dla nas y, głównym celem, czyli zamianą stanowiska kierownika na dyrektora, to tak naprawdę jest według mnie pewnym zastępczym i drugorzędną sprawą. A zobaczcie, my o tym musimy zdecydować. Ale naprawdę ważne sprawy, i, przy, i które spowodowały naszą debatę dzisiejszą, to jest zmiana w artykule, w paragrafie ósmym, że strukturę organizacyjną, zasady funkcjonowania, ale szczegółowy zakres zadań realizowanych przez M O P S określa regulamin organizacyjny ustalony zarządzeniem burmistrza miasta Lubartowa. Czyli ja rozumiem i tak wynika z przepisów, że burmistrz podjął jakieś zasadnicze decyzje, które mamy dzisiaj my ukoronować, nie wiedząc, jakie to były decyzje, jaki miały wpływ na, na tą zmianę dzisiaj w postaci zatwierdzenia statutu. Więc tak naprawdę przy okazji tych, na przykładzie zmiany stawek z poprzednim razem, my się zajmujemy, mówiąc kolokwialnie, pierdołami, natomiast ważne rzeczy nie są przedmiotem naszego debatowania, mimo że potem bierzemy za to, czy, czy chcemy, czy nie chcemy odpowiedzialność. Kończąc swoją wypowiedź, tak właśnie zwracam się do pana burmistrza, żeby może, czy do pani dyrektor, przepraszam, do pani dyrektor, żeby właśnie przy, jakoś przybliżyła, skąd te zmiany się wzięły, co z ludźmi, jak oni przeszli, dlaczego. Słyszę różne rzeczy, ale ponieważ nie chcę tego słyszeć, tylko chcę wiedzieć, to chciałbym panią prosić, czy może pana burmistrza, żeby się w tych sprawach wypowiedział. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Proszę.
Ja, ale po odpowiedziach.
Dobrze, proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, pan radny Gregorowicz mówi, że to jest błahostki, ale w każdej błahostce zabiera głos i, i, i długa debata się toczy. Więc jeśli błahostka, to może poświęcajmy mniej czasu też na dyskusję, bo, bo ważniejsze rzeczy czekają. Rzeczywiście, proszę Państwa, to jest, to jest regulacja prawna, aczkolwiek ona jest ważna, bo, bo dotychczas mieliśmy nasz statut. Wiadomo, że Wysoka Rada decyduje o możliwościach działania poszczególnych jednostek właśnie zawartych w statutach. Statuty określają, jakie zakresy zadań poszczególne jednostki robią i tak to było dotychczas. Główną przyczyną, czy, czy podstawową taką, taki, takim sygnałem do zmiany statutu była zmiana zakresu wykonywanego zadań przez samorządy. Mówię tutaj o programie wychowawczym, czyli tak zwany pięćset plus, pięćset plus, bo ono spowodowało, że doszło nam tyle zadań, że po analizach, po dyskusjach postanowiliśmy skoncentrować te działania kierowane do naszych mieszkańców, które są oparte o, o pomoc społeczną, o ustalanie wy-, dochodów w jednym miejscu i tutaj znajdujemy właśnie Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej jako to, to główne centrum i całościowo obejmujące te działania skierowane do naszych mieszkańców. I to była główna przyczyna. I w ślad za tym no, świadczenia socjalne, które były wypłacane przez urząd, przez Wydział Spraw Społecznych, uznaliśmy, że lepiej będzie je wykonywać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. I stąd też y, utworzone Biuro do Spraw Rodziny, czyli ten program rządowy wychowawczy pięćset plus y, jest w mieście, natomiast to ten zakres świadczenia dla naszych mieszkańców z wykorzystaniem dochodowości jest skierowany do Urzędu Miasta. I to wymieniamy, proszę Państwa, w tym par-, w paragrafie piątym wpisujemy te zadania, które, które zostały przeniesione. Zostały również przekazane Wydział Spraw Społecznych, nie całościowo, bo, bo, bo część chciała się zrealizować w innym miejscu i pozwoliliśmy pracownikom pozostać w, czy przenieść się do, do Wydziału, do Biura do Spraw Rodziny, ale pani kierownik, rozumiem, poradziła sobie tam, gdzie pewnie jej brakowało osób, to w ramach budżetu, bo to jest podstawą, że pani kierow-, pani kierownik musi się obracać w ramach budżetu swojej jednostki, będzie organizowała pracę. Natomiast pan radny Gregorowicz mówił o, o dotyczącym nazewnictwa kierownika jednostki, nie w paragrafie szóstym, ósmym, tylko w paragrafie szóstym to, to było. I proszę Państwa, to też z takiej praktycznej sytuacji, a mianowicie w strukturze organizacyjnej, w regulaminie organizacyjnym Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej są kierownicy. Również związane jest to z tym, że, że są osoby, mieszkańcy, którzy idą, słyszą, proszę pójść do, do, do pani kierownik, no i wtedy się zastanawiają, rzeczywiście do jakiego kierownika pójść. Więc postanowiliśmy tak praktycznie podejść do tego, żeby ujednolicić i rzeczywiście Wszystkie jednostki nasze miałyby szefostwo poszczególnych jednostek zatytułowane dyrektorzy poszczególnych jednostek szkół, przedszkoli, MOSiR-u, muzeum, biblioteki i również Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i unikniemy w ten sposób błędów, które mogą utrudniać życie naszym mieszkańcom, że, że jeśli dostaną hasło proszę pójść do pani kierownik, to będą wiedzieli, że do pani kierownik działu, a nie do pani kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, która, jeśli mam nadzieję, zostanie podjęta w tej uchwale zmieniającej statut, będzie od publikacji tej uchwały, ale można powiedzieć od dzisiaj mogła być nazywana panią dyrektor. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, radny Wróblewski.
Panie Przewodniczący, Pani Burmistrz, Szanowni Państwo, Pani Kierownik jeszcze, przepraszam, bo nie uchwaliliśmy. Chciałem poruszyć następującą rzecz. Przed chwileczką wysłuchaliśmy sprawozdania z działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubartowie za dwa tysiące piętnasty rok. I w pierwszych zdaniach tego sprawozdania we wstępu jest napisane, co jest celem pomocy społecznej. Jakie zadania pomoc społeczna przede wszystkim powinna wykonywać. Ja może przytoczę. Celem pomocy jest wspieranie osób i rodzin w wysiłkach zmierzających do zaspokajania niezbędnych potrzeb i umożliwienie im życia w warunkach odpowiadających godności człowieka. Pomoc ta powinna w miarę możliwości doprowadzić do życiowego usamodzielnienia osób lub rodzin zwracających się o pomoc oraz ich integracji ze środowiskiem. Czyli celem tej pomocy społecznej jest pomoc ludziom w ciężkiej sytuacji w wyjściu w tej sytuacji, usamodzielnieniu się, w miarę możliwości oczywiście. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę na statut Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Czytam sobie ten statut i nie znajduję informacji, po co ten ośrodek jest. Jeżeli spojrzymy sobie na paragraf piąty, to dochodzę do wniosku, że celem istnienia M O S jest wypłacanie zasiłków, a jeszcze nie spotkałem się z tym, żeby zasiłek kogokolwiek usamodzielnił. Zasiłek, jak Państwo wiecie doskonale, uzależnia od, od tych zasiłków. Natomiast nie działa w sposób taki, że nie, nie, nie wywiera presji na osobie, czy nie daje jej bodźców, żeby poprawiła swoją sytuację, starała się, starała się usamodzielnić. Jeżeli ten paragraf piąty to jest tylko część zadań M O S-u, to chciałem zapytać, dlaczego istnieje, dlaczego nie poprzestaliśmy na, para-, nie poprzestaliśmy na paragrafie czwartym, który wpisuje, co jest zadaniem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, tylko uszczegółowiamy, jakby zwracamy uwagę, jakie są podstawowe zadania. Proszę Państwa, e, e, chciałbym zaproponować poprawkę do tego statutu, żebyśmy my radni, ale też wszyscy, którzy będą wie-, czytali sta-, statut, wiedzieli, po co jest ta jednostka. Ta jednostka przede wszystkim ma służyć ludziom w wyjściu z ich sytuacji, w polepszeniu swojej sytuacji, a nie w wypłacie zasiłków. Dlatego proponuję, żeby ta część wstępu znalazła się znalazła się w paragrafie piątym, który brzmiałby, że M O P S działa na rzecz wpisania osób, przepraszam bardzo, M O P S działa na rzecz wspierania osób i rodzin w wysiłkach zmierzających do zaspokojenia niezbędnych potrzeb i umożliwiania im życia w warunkach odpowiadających godności człowieka. E, zaraz. Pomoc, e, znaczy świadczona pomoc powinna w miarę możliwości doprowadzić do życiowego usamodzielnienia osób lub rodzin zwracających się o pomoc oraz ich integrację z środowiskiem, w szczególności do podstawowych zadań ośrodka czy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej należy i możemy te, te dane wypisać. To jest w szczególności, czyli jest to katalog otwarty, natomiast nie jest to katalog zamknięty podstawowych zadań, jak wynika z tego brzmienia. Proszę Państwa, jest tak, że e, e, jakby podejmowane są pewne wysiłki w województwie lubelskim wynikające ze strategii rozwoju województwa lubelskiego, ale też z programów różnego rodzaju rozwojowych zmierzających do wyjścia pewnej grupy osób ze sfery ubóstwa, która jest w Polsce bardzo duża, do ich usamodzielnienia. E, Niestety te wysiłki nie są podejmowane przez wszystkie gminy, przez wszystkie ośrodki, które, e, które są w województwie lubelskim. W Lubartowie, tak jak i w innych gminach, mamy bardzo dużą grupę osób, tak zwanych długotrwałych klientów ośrodków pomocy społecznej i niekoniecznie są to osoby długotrwale korzystające ze świadczeń M O P S z przyczyn na przykład od nich niezależnych, jakim jest niepełnosprawność. Jest to właśnie ubóstwo i bezrobocie i pewne, moim zdaniem, uzależnienie od, od pomocy społecznej, od świadczeń. Jak mówiłem, nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby zasiłek wypłacany systematycznie kogokolwiek usamodzielnił czy spowodował, że on zechciał zmienić swoją sytuację. Dlatego zgłaszam tą poprawkę i bardzo proszę Państwa o, o jej przyjęcie. Dziękuję.
Przepraszam, czy ma pan może tę poprawkę na piśmie?
Ale już
Nie ma.
mam, ale y, ciężko będzie panu przeczytać. Mogę powtórzyć.
Yy, to znaczy, to ja może zadam pytanie inaczej. Czy radni zrozumieli intencję yy, radnego, jeżeli chodzi o tę poprawkę, bo i tak przy głosowaniu będę pana prosił o powtórzenie. Także na razie może tyle. Poprosimy o pani... Ale pani kierownik prosi o głos, mogę? Pani kierownik, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w paragrafie piątym wśród wymienionych zadań, które należą w szczególności do podstawowych Ośrodka Pomocy Społecznej, nie została ujęta integracja, inte-, integ-, aktywna polityka społeczna, ale w paragrafie czwartym, zarówno w punkcie pierwszym, jak i w punkcie drugim jest zapis. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej realizuje zadania własne gminy oraz zadania zlecone z zakresu administracji rządowej określone ustawą o pomocy społecznej oraz innymi ustawami.
I punkt drugi. M O P S realizuje także zadania gminy z zakresu pomocy społecznej określone uchwałami Rady Miasta. Uchwałami, czyli wszelkiego rodzaju projekty, programy, które są yy, podejmowane, właśnie znajdują się tutaj. Natomiast w ustawie o pomocy społecznej są w sposób szczegółowy wymienione zadania. I w paragrafie siedemnastym, ustęp drugi, punkt, nie pamiętam już dokładnie, jest zapisane właśnie to, że mogą być tworzone programy dotyczące wszelkiego rodzaju działań z zakresu pomocy społecznej, w tym uaktywniania bezrobotnych osób. Yy, czy możemy w takim kształcie, nie pamiętam dokładnie, jak pan to przytoczył, zawrzeć cele? Yy, cele pomocy społecznej jest, yy, mógłby pan to powtórzyć?
Pani napisała sprawozdanie.
A ja nie mam tutaj sprawozdania akurat przed sobą, ale jest to, ja podejrzewam, że jest to idealny zapis wynikający z ustawy. Czy my możemy powielać zapisy ustawowe w statucie? Celem jest wspieranie osób i rodzin w wysiłkach. Tak, to jest najprawdopodobniej, to jest w dużej mierze zapis właśnie ustawowy. Yy. I jeszcze może odniosę się do yy, działań aktywnych yy, podejmowanych w stosunku do osób bezrobotnych. Yy, chodzi tutaj o kluby integracji społecznej, które działają i uaktywniają. Jest na terenie Lubartowa taki klub. Jest to klub działający przy Stowarzyszeniu Inicjatyw Lokalnych. W latach poprzednich, dwa lata chyba nie realizujemy projektu y, współfinansowanego ze środków unijnych, który był kierowany też do osób bezrobotnych, ale w tej chwili już przygotowujemy kolejny projekt, który będzie aktywizował tą grupę osób. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radny Wróblewski prosił o głos. Proszę bardzo.
Podtrzymuję swój wniosek z tego względu, że to, co się znajduje w paragrafie piątym, również zawiera się w paragrafie czwartym. Natomiast to nie jest nic innego, ponieważ Państwo nie możecie realizować innych zadań, które są zadaniami gminy, czy własnymi, czy zleconymi w zakresie pomocy społecznej. Więc to również zawiera się w paragrafie czwartym. Ale skoro pani kierownik z jakiegoś powodu, myślę, że dla siebie ważnego, czy istotnego, czy burmistrz miasta, uwypukla pewne zadania, znaczy literalnie je wymienia w paragrafie piątym jako swoje podstawowe, to moim zdaniem jako radnego podstawowym zadaniem jest usamodzielnianie tych osób, pomoc w usamodzielnianiu, w stanięciu na nogi, a nie wypłacanie zasiłków. Wypłacanie zasiłków jest gorszym instrumentem niż usamodzielnianie tych osób. Jest konieczne oczywiście, ale jest, jest gorszym instrumentem. Poza tym chciałem pani kierownik zauważyć, że zgodnie z pani sprawozdaniem w zeszłym roku do Klubu Integracji Społecznej skierowane zostały trzy osoby. Więc na, oso- na liczbę osób będących z problemem ubóstwa w Lubartowie, czy nieaktywnych zawodowo, czy bezrobotnych. Te trzy osoby to nie wiem, czy to jest procent jeden, czy jest to promil osób, które mogłyby skorzystać z tej formy wsparcia. Więc dlatego zależy nam, proszę Państwa, żebyśmy starali się tym osobom pomóc w sposób efektywny, wyjść im z tej, z tej sytuacji, a nie uzależniać ich od wypłacanych zasiłków i podtrzymuję jak najbardziej swój wniosek.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Andrzej Zieliński, proszę bardzo, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja chcę troszkę zmodyfikować ten wniosek, tak żeby pogodzić dwie racje. Może proponuję tak. W paragrafie pierwszym wprowadzić ustęp pierwszy w brzmieniu takim, jak tutaj jest w sprawozdaniu. Przeczytam. Celem pomocy w paragrafie piątym wprowadzić ustęp pierwszy w następującym brzmieniu, tak jak ze sprawozdania. Celem pomocy udzielanej przez M O P S jest wspieranie osób i rodzin w wysiłkach zmierzających do zaspokajania niezbędnych potrzeb i umożliwienie im życia w warunkach odpowiadających godności człowieka oraz w miarę możliwości doprowadzających do życiowego usamodzielnienia osób lub rodzin zwracających się o pomoc oraz ich integracji ze środowiskiem. I ustęp drugi w brzmieniu troszkę zmodyfikowanym, jak Państwo mają. Do podstawowych zadań M O P S należy w szczególności, i to wymieniamy.
Zgadzam się.
I y, wówczas mielibyśmy tak, w tym ustępie pierwszym intencje, czyli rodzaj intencji, jaki, jakim się kieruje M O P S, natomiast w drugim w szczególności wymieniamy zadania te, które spoczywają na y, M O P S. Jeśli y, wnioskodawca zgadza się z tym, to...
Wnioskodawca zgodził się z wycofaniem swojego wniosku i z, z przepraszam, z, czyli ze, z modyfikacją tego wniosku, rozumiem. Czy ktoś jeszcze z radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. A może pan mecenas by wyraził opinię, czy tak można?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu. Ja śledząc akurat tutaj treść tego, tego, tych propozycji, oczywiście można taką modyfikację zrobić, natomiast nie można dokonywać powtórzeń, tak jak już zgodnie z zasadami techniki prawodawczej, żeby nie zawierać sformułowań, które są określone nawet ogólnie w ustawie, żeby je uszczegółowiać. To na marginesie. Tu akurat może takich wypadków nie ma, ale modyfikacja taką, którą tutaj Państwo proponujecie, jest dopuszczalna.
Dziękujemy bardzo. Czy, czy ktoś ma jeszcze, chce, chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. W związku z tym przejdziemy do przegłosowania w pierwszej kolejności poprawek zaproponowanych przez duet radnych Wróblewski-Zieliński. Proszę bardzo o powtórzenie tej poprawki, tak żeby wszyscy radni wiedzieli, za czym głosują.
Powtórzmy przed głosowaniem, powtórzmy, bo nie mamy tego na piśmie. Powtórzmy dla czystości procesu uchwały.
Poprawka jest następująca. W paragrafie piątym wprowadzamy ustęp pierwszy w następującej, w następującym brzmieniu. Celem pomocy udzielanej przez M O P S jest wspieranie osób i rodzin w wysiłkach zmierzających do zaspokajania niezbędnych potrzeb i umożliwienie im życia w warunkach odpowiadających godności człowieka oraz w miarę możliwości doprowadzających do życiowego usamodzielnienia osób lub rodzin zwracających się o pomoc oraz ich integracji ze środowiskiem. I dotychczasowy zapis paragrafu piątego jest oznaczony jako ustęp drugi. Dodaje się tylko w szczególności na koniec, czyli do podstawowych zadań M O P S należy w szczególności dwukropek i wymienionych jest tych dwanaście punktów. Tyle.
Dziękuję bardzo. Czy wszyscy zrozumieli poprawkę? W takim wypadku przechodzimy do przegłosowania tej poprawki. Kto jest za? Proszę podnieść rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trzynaścioro radnych jest za. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedmiu radnych wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że poprawka została przyjęta. Czy ktoś ma jeszcze jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. W związku z tym zamykam dyskusję i przechodzimy do przegłosowania.